Czy wiedzieliście, że dziewiątego stycznia odbyły się wybory do Rady Gminy Żelechlinek? Nie? Nic dziwnego. piętnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z mandatu zrezygnował radny Piotr Mikinka, co oczywiście wiązało się z zarządzeniem wyborów uzupełniających. Wojewoda decyzję o wyborach uzupełniających podjął dnia dwudziestego siódmego października i już od tego momentu wiadome było, że wybory się odbędą i ktoś obejmie miejsce w Radzie Gminy. Wybory zarządzono na dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast do piątego grudnia można było zgłaszać kandydatów. I wszystko, naprawdę wszystko byłoby w jak najlepszym porządku. Gdyby nie to, że całość wyglądała tak, jakby istnienie tych wyborów starano się jak najbardziej ukryć. Gmina poza obowiązkowym umieszczeniem informacji na Biuletynie Informacji Publicznej nie podała żadnej wiadomości o wyborach ani na Facebooku gminy, ani na oficjalnej stronie gminy. Tak, żeby przypadkiem ktoś niepowołany nie dowiedział się o wyborach, a nie daj Bóg, żeby chciał startować. O zdanie na ten temat zapytałem mojego prawnika.
Odnosząc się do wyborów uzupełniających gminy Żelechlinek, pod względem prawnym nie można nic powiedzieć negatywnego. Zamieszczona informacja w Biuletynie Informacji Publicznej jest w sposób jak najbardziej wystarczająca. Natomiast w sposób zdecydowany, jako prawnik, jako obywatel Polski, sprzeciwiam się takim praktykom y, ograniczającym y, dostęp informacji obywatelom y, odnoszącym się, odnoszących się do wyborów. Dlatego że może to kolidować z przestrzeganiem zasady powszechności wyborów i gwarantowania praw wyborczych, która owa zasada jest wyrażona w artykule sześćdziesiątym drugim ustęp pierwszy Konstytucji.
Jednak ktoś mandat radnego musiał objąć. Tak więc stworzono komitet Praca i Rozwój, który to wystawił do wyborów panią Makowską Urszulę, której oczywiście gratuluję objęcia mandatu radnego. Komitet ten wystawił również członków do komisji wyborczej, a byli to Michniewska Aneta, przewodniczący komisji, Kaczmarek Beata, zastępca przewodniczącego oraz zwykli członkowie komisji Irena Kostrzewa, Sławomir Kowalski, Robert Matysiak, Jarosława Plich, Małgorzata Szydłowska, Bożena Wenecka oraz Agnieszka Wiejtaczek. Oczywiście wśród członków komisji znajdują się takie osobistości jak sekretarz gminy, czyli Aneta Michniewska, czy Bożena Wenecka, która jest dyrektorem gminnej biblioteki. Są tam na pewno również osoby powiązane w inny sposób, na przykład rodzinnie, z władzami gminy, ale nie będę w to wchodzić. Co jednak najciekawsze, z uwagi na to, że w wyborach wystawiono jednego kandydata, komisja zgodnie z prawem nie przeprowadziła głosowania oraz zgodnie z prawem pobrała pensję, tak jak w przypadku gdyby to głosowanie się odbyło.
Na skutek, prawdopodobnie na skutek ograniczenia informacji o planowanych wyborach, zgłosił się do wyborów, zgłosiła się tylko jedna osoba, co zakończyło się nawet nie odbyciem wyborów, nie przeprowadzeniem tych wyborów z racji tego, że była tylko jedna kandydatura i zakończyło się to tylko i wyłącznie uchwałą.
Członkowie komisji pobrali łącznie pięć tysięcy sto złotych. Przewodniczący sześćset pięćdziesiąt złotych, wiceprzewodniczący sześćset złotych, a zwykły członek pięćset pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem jest to całkiem dobra pensja, biorąc pod uwagę, że członkowie komisji nie musieli liczyć głosów, bo głosowania po prostu nie było. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw o sobie komentarz i zasubskrybuj mój kanał, żeby wiedzieć więcej.